Czy wiesz, że to właśnie psie miski są jednym z ulubionych miejsc bakterii w Twoim domu? Na psich miskach możemy znaleźć bakterie takie jak gronkowce, salmonelle, pałeczkę ropy błękitnej czy E. coli. A że później z psami śpimy, witamy się, głaszczemy, przytulamy, to wszystkie te bakterie mogą przejść na nas. Jak więc sobie z tym radzić? Najlepiej myć miski bardzo często i bardzo dokładnie. Wrzątek, płyn do mycia naczyń i porządne szorowanie codziennie po każdym posiłku, to samo z wodą, codziennie powinniśmy ją wymieniać i myć porządnie miskę. Warto też od czasu do czasu umyć je w zmywarce. Przechodzimy do sedna problemu, czyli nie każdą miskę można zaparzać wrzątkiem, nie każdą miskę możemy wrzucić do zmywarki. Misek nie kupujemy tak często, więc warto zainwestować w coś porządnego, co możemy myć w tą i z powrotem i naprawdę zostawić w zagotowanej wodzie, tak żeby pozbyć się tych bakterii, a równocześnie żeby materiał nie tracił swoich właściwości i się nie niszczył, ponieważ wtedy też stanie się ona niebezpieczna dla naszego